Wjeżdżam sobie do samego końca. Staram się jak najdalej, żebyście widzieli po lewej stronie jacht, po prawej bardzo duży motorowy jacht ze skuterem przy burcie. Tutaj panowie, pan sternik, skipper tego dużego motorowego jachtu był uprzejmy i ten skuter z zarufy zabrał i ustawił go sobie tutaj przy burcie, a my sobie jedziemy do przodu. Widzicie, że tutaj już z lewej strony mam tam 3 metry, z prawej strony 4 metry i za chwilkę, bez dwóch zdań, kończy mi się woda żeglowna z przodu. Ja muszę się zatrzymać i wycofać. Gdybym w tym miejscu wjechał na wstecznym i był dziobem w drugą stronę, to przy zatrzymaniu się, przy podmuchu wiatru by mnie wyrzuciło w prawo, po prostu albo na ten duży jacht motorowy, albo na ten mały jacht żaglowy. Zauważcie, że ja od minuty jadę na luzie. Teraz zobaczcie, co robię. Będę robił zmianę kierunku jazdy, ale daję dzióbek delikatnie w prawo, wyrzucam minimalną wstecz. Po co jest ten dziób delikatnie w prawo? Zaraz zobaczycie. Stabilizuję kurs i teraz dokładam wsteczny mocno. Dokładam mocno wsteczny. To jest po to robione, bo za chwilkę śruba, jak zaczyna pode mną mielić, to ona mi tę rufę w prawo wyciągnie, a dziób mi wyciąga w lewo, bo jest po prostu o efekt ściągania śruby. Super. To był bardzo newralgiczny moment, ale już się rozpędzam.